Cześć, witajcie w poradniku, jak zagrać multiplayer w Empire Earth 2. Po pierwsze musicie pobrać najnowszy patch, nieoficjalny 1.5.9. Jeśli go zainstalujecie, klikacie gra wieloosobowa, internet. Ja tutaj już mam zrobiony profil, ale twórz profil. Podajecie adres e-mail, nazwę profilu, hasło, hasło. Zapamiętujecie. Klikacie, jak tutaj wpiszecie jeszcze swoje dane, klikacie zaloguj. Jeśli będziecie mieli jakiś problem, że nie znalazło internetu, jeszcze raz klikacie po prostu i powinno Wam się otworzyć tutaj to okno. Możecie zagrać od razu, powiem, że z botami i normalnie też z graczami. Możecie sobie wszystko tutaj ustawić i nie ma żadnego problemu. Grałem i sprawdzałem, wszystko działa. Jeśli ten film okazał się pomocny, zachęcam do lajka i subskrypcji po więcej. Dzięki, hejka.